Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w trzecim odcinku z serii The Sims 4 Studenciara i dzisiaj wyjątkowy odcinek, bo halloweenowy. Postanowiłam wyprawić właśnie Halloween również u naszych studentek i również z tej okazji postanowiłam dodać taki nadnaturalny element, czyli tablicę do wywoływania duchów i pojawiła się ona właśnie w scence. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się ta scenka podobała.
Mi się bardzo przyjemnie robiło te zdjęcia i fajne właśnie, wydaje mi się, że fajne wyszły, szczególnie z tą tablicą. Także myślę, że wrzucę Wam może na Instagrama. Właśnie, jeśli Was nie ma jeszcze na Instagramie, to też Was serdecznie zapraszam. Linka do Insta macie w opisie i również do Discorda, także wpadajcie, wpadajcie. I oczywiście na początku zaproszę Was też do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, bo to zawsze bardzo motywuje. I wracając tutaj do scenki, chciałam, żeby miała taki halloweenowy klimat. Do Halloween jeszcze kilka dni, ale ja już Was w sumie katuję, można powiedzieć, że od września tymi halloweenowymi motywami. No i oczywiście stwierdziłam, że jak mamy studencką jesienną serię, to nie może tego zabraknąć również tego motywu w naszej studenciarze. No i mamy, słuchajcie, halloweenowy odcinek, robimy halloweenową imprezę. Ja nigdy takiej nie robiłam, mam nadzieję, że mi się uda, w sensie w czwórce nie robiłam nigdy, w trójce wyprawiałam, w czwórce nigdy. No więc zobaczymy, jak to tam pójdzie nam. I mamy też nowych bohaterów, słuchajcie. Dwójkę, którą przygotowałam dla Was na live'ie. Zapis jest publiczny, także jeżeli chcecie zobaczyć, jak byli tworzeni, to możecie sobie zajrzeć na ten zapis live'a. I mamy również trzech jeszcze innych nowych bohaterów, którzy zostali stworzeni dla mnie przez mojego wspierającego Milu, także serdecznie dziękuję. I dzisiaj poznacie całą piątkę w sumie, no będzie to całkiem spora impreza. Jeśli chodzi o tę dwójkę, którą ja tworzyłam, to Lizzie i Willow to są wspólni znajomi i Lizzie i Willow, właśnie Killian i Archie, ale jeśli chodzi na przykład o tę pozostałą trójkę, to są tylko znajomi Lizzie, bo Lizzie to jest taka, wiecie, dziewczyna, która zna praktycznie połowę kampusu, jak nie cały kampus, w ogóle zna ludzi z każdego roku, można powiedzieć, jest bardzo otwarta, ma mnóstwo znajomości i dlatego ona właśnie zna więcej osób niż Eloise, <laughs> niż Willow, a Vivi no to w ogóle jest tutaj nowa, więc ona no to tak i jakoś też nigdy nie była tutaj za mocno nastawiona na relacje, nie chciała zbytnio się otwierać na nowe osoby, no a że dziewczyny jej się trafiły, no to jakoś tutaj stara się z nimi żyć. No i słuchajcie, jeszcze jedna nowa rzecz. Dziewczyny mają nowe stroje, przynajmniej Eloise i właśnie nasza Vivien. Willow nie dawałam żadnego nowego stroju, bo ona ma całkiem fajne te stylizacje i mi do niej pasują i jakoś tak nie czułam potrzeby, żeby jej zmieniać strój, a dziewczynom chciałam dać coś takiego może odrobinę cieplejszego, bo tutaj już Vivi ma też długi rękaw, co prawda ona miała sweterki, ale jeden strój i tak miałam do wymiany, więc jej wymieniłam na taką stylizację spod Halloween troszkę bardziej, bo tutaj te kościste ręce właśnie na biuście myślę, że fajnie wyglądają. I jeszcze nasza Lizzie też ma jedną nową stylizację, bo ona w sumie nie miała nic cieplejszego na sobie do założenia, więc stwierdziłam, że dam jej coś takiego właśnie grubszego na dłuższy rękaw, no i dostała długie dżinsy, no i grubą bluzę z takim fajnym gorylem. I jeszcze dziewczyny mają nowe halloweenowe stroje, ale te stroje halloweenowe to Wam pokażę później, jak się rozpocznie impreza, bo mam nadzieję, że wszyscy właśnie przyjdą w tych halloweenowych strojach, bo przebrałam wszystkich, którzy będą zaproszeni. I słuchajcie, na kanale też pojawił się wczoraj filmik z kostiumami halloweenowymi, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to ja Wam zostawię linka w opisie. Wpadajcie, bo tam jest 20 świetnych kostiumów dla Waszych simów na Halloween. Bardzo, naprawdę bardzo dopracowane i rewelacyjne. No ale dobra, już nie gadam, tylko puszczam czas. Ogarniemy trochę dziewczyny. Co prawda one są dość ogarnięte. Festiwal śniegu? Nie. Serio? Serio? Teraz nie. <laughs> Dobra, Lizzie, idź, bo ty musisz się załatwić. I później, jak się załatwisz, może Vivi by coś przygotowała, to zrobimy tę imprezę, bo jak ja zacznę chyba wybierać, już ustawiać tę imprezę, to się chyba nagle zacznie. A co cię tutaj wywaliło tak nagle przez sufit? Nie, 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 moja droga, idź sobie skorzystać, skorzystaj. Co tu się wydarzyło? Czemu ciebie tu tak na dół dało? A, dobra, już działa, nie wiem. Lizzie nam się teleportuje. A, i słuchajcie, jeszcze jedna nowość jest. Zapomniałam wam właśnie powiedzieć, że tylko będę sobie już szukać czegoś dla Vivi do ugotowania, że zmieniłam cechę parceli. Obecnie dom jest nawiedzonym domem, ponieważ stwierdziłam, że właśnie zabawy z tą tabliczką zazwyczaj kończą się różnie i osoby, które jej używały, często nie mają zbyt pozytywnych wrażeń po takich doświadczeniach, więc stwierdziłam, że też w ramach takiej przestrogi może zrobimy sobie nagle z tego domu taką nawiedzoną chatę. Dziewczyny używały tablicy do wywoływania duchów, przez co ściągnęły jakieś złe energie do tego domu i będą się tutaj dziać dziwne rzeczy. To też jest taki dodatkowy element. Dajcie znać, co właśnie o tym myślicie, czy uważacie, że fajny pomysł. No mi się bardzo ten pomysł spodobał, więc mamy nawiedzony dom, który w sumie nie był wcześniej nawiedzony, ale dziewczyny uaktywniły te ciemne moce ze światów, używając tabliczki do wywoływania duchów. Dobra, już lecimy z gotowaniem. Vivi, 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 Vivi. Mam nadzieję, że dzisiaj na odcinku nam wskoczą jakieś duchy albo cokolwiek, jakieś demony, upiory i inne takie. Gotuj, zobaczymy, co my tutaj możemy zrobić. Tost z serem. A, i cieszę się, że mi pisaliście, że wam się podoba Reshade. Że obecnie uważacie, że jest lepsze ma ustawienia i że wam się podoba, że wam się przyjemnie ogląda, bo mi też się właśnie dużo bardziej, lepiej z nim gra, więc zostanie póki co. Upiorne ciastka, tak, zrobimy sobie upiorne ciastka. One będą idealne na naszą upiorną imprezę. Lizzie, gdzie ty idziesz? Nie wiem, gdzie ty, Lizzie, idziesz. Co tu się dzieje? Czy tu się coś dzieje w naszej najbliższej okolicy? Nie, nikt nam nie chodzi, nic się nie dzieje. Znaczy tam ktoś chodzi, ale dobra, nie będziemy gościa zaczepiać, niech sobie idzie przed siebie.
Poczekam, aż dziewczyny mi upieką. To chodź, weź sobie cukierka. Nie, nie, nie. A, ty możesz gotować z Vivi? Ej, to gotujcie razem. Ja nie korzystałam z tego. Czekajcie, czekajcie, bo to ja chyba muszę jej dać, żeby pomogła jej, prawda? Wygłoś mowę. Dołącz do gotowania. O! I jedną zmianę wprowadziłam, bo tutaj dodałam szafę, trochę powiększyłam łazienkę i biurko przeniosłam pod okno. Dlaczego nie gotujesz? Co ty chcesz zrobić? Porozmawiaj. Nie, nie, nie. Nie rozmawiaj z Eloise. Ja bym chciała, żebyś gotowała razem z Vivi, ale ty już pewnie dołącz do gotowania. Nie, no niby nie możesz jeszcze dołączyć do gotowania. Chodź, dołącz do tego gotowania. Co, będziecie obie przy piekarniku stać? No, świetnie razem ugotowałyście. Brawo, jestem z was dumna, dziewczyny, naprawdę. O, no i zacnie, mamy straszne ciasteczka. Możesz coś jeszcze strasznego ugotować, Vivi? Czy tak nie bardzo z tym strasznym? Czy to już koniec tych strasznych rzeczy? Zobaczymy sobie, może jeszcze sałatka owocowa, makaron, chleb, ciasto świąteczne, ramen. Wydaje mi się, że tylko te ciasteczka były straszne, ale upiorne. Naleśniki. <laughs> O, tort zombie! To będzie idealne na imprezę halloweenową. Zrób tort zombie. I później ci Willow dołączy do gotowania właśnie. Będziecie robić razem. Mogę teraz właśnie kliknąć, żebyście gotowały razem? Stój, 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 Vivi, bo ja chcę, żebyście gotowały razem. Skrzycz, przyjazne. Nie, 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 nie krzycz. Czy ona musi zacząć gotować, żebyście mogły gotować razem? Gdzie idziesz już na telewizję? Nie ma na telewizję. Tutaj, dołącz do gotowania. Proszę bardzo, gotujcie razem. I jak to będzie wyglądać? Czy faktycznie będziesz coś robić, czy będziesz tylko stać i patrzeć? Aha, Vivi się wkurza, bo Willow jej <laughs> rzuca rady. Aha, i sypiesz z tyłu za nią sól. No dziwne trochę, nie powinnaś tam podejść bliżej? Willow. I się skończyło wspólne gotowanie. Dziewczyny się pokłóciły przy garach. Świetnie, zacnie. No dobra, to niech Vivi piecze ten tort zombie. Willuś, weź ty sobie cukierka w tym czasie. I będziemy zaraz robić... Wow, jaka łapa boska. Idealnie. No weź tego cukierka, to za każdym razem wyskakuje? Weź przysmak. <gasps> Wow, to jest losowo, ja z tego nie korzystałam. <laughs> Ale fajne. Dobra. Mamy tort zombie, ale będzie impreza. Ale będzie impreza. Mamy tort zombie, mamy straszne ciasteczka, mamy tabliczkę, mamy potworne misy na cukierki i dynie, i pająki, i ozdoby. Świetnie. Dobra, chałupa trochę przygotowana pod tę imprezę. No to teraz nasza Lizzie, proszę bardzo, dzwoń i planujemy imprezę. Albo przez kalendarz sobie to zrobimy, bo widziałam, że w kalendarzu też możemy sobie to zrobić i możemy właśnie dodać wydarzenie. Ja chcę upiorne przyjęcie, prestiżowe czy nie?
Prestiżowe wydarzenia wiążą się z celami i ekscytującymi nagrodami za ich osiągnięcie. No dobra, no to weźmy prestiżowe. Chyba że jeszcze coś będzie halloweenowego. Kawowe, kiełbasek, domowe. Nie, no dobra, no to niech będzie to. I lecimy dalej. Gospodarz 1. W sumie możemy wziąć trzech. Trzy gospodynie mamy. I goście, słuchajcie, goście, goście, goście. Mamy pięknie wszystkich gości, na których mi zależy. To jest właśnie trójka simów od mojego Milu, także pokażę Wam ich później na koniec odcinka w galerii. Gdybyście byli zainteresowani, to możecie pobrać od niego z galerii, bo to on jest ich twórcą. No i pokażę Wam na koniec odcinka właśnie skąd możecie sobie ich pobrać. Goście zaproszeni, mamy piątkę, żywieniowca bierzemy? Nie, nie bierzemy, miksologa nie bierzemy. No to chyba tyle, nie? Zastanawiam się jeszcze, czy zostawić trójkę, czy tylko jedną zrobić. Wiecie co, zrobimy tylko Eloise jako gospodynię i dodamy dziewczyny normalnie jako zaproszonych gości. O, zrobimy w ten sposób, bo to Eloise właśnie wyprawiała tę imprezę, poinformowała, że właśnie zaprosiła gości, więc zrobimy w ten sposób. No i lecimy dalej. Tak, rezydencja nasza, dokładnie tutaj chcę. Czemu wybierz termin wydarzenia? Chcę te... A, tu możemy jednak godzinę wybrać, którą mamy, 17. No dobra, no to weźmy tę 17. Niech będzie. Niech goście przychodzą teraz. No i co? Przyjdą mi, zaczną mi przychodzić. Mam nadzieję, że mi zaczną przychodzić. Dziewczyny, chodźcie się przebrać. Ty się przebierz w dużej szafie. A, bo tu można jakoś simów przebierać. Okej, nie wiedziałam, nie korzystałam też z tego. <laughs> Dobra, przebierz się w strój. Ja poproszę, żebyś sobie założyła strój imprezowy. I dziewczyny też proszę tutaj do komodki. Ty sobie zakładasz imprezowy. Pokażę Wam przy okazji właśnie ich stroje halloweenowe. I Vivi też zapraszam. Co ty chcesz pisać? Nie no, błagam, nie odrabiaj teraz pracy domowej. Zakładacie sobie stroje halloweenowe i będziemy świętować Halloween. Słuchajcie, upiorne przyjęcie zaraz się rozpocznie. Zaczynajmy, tak, dokładnie, zaczynajmy. Czemu ty wchodzisz tam do środka? W co ty się przebierzesz? Mam nadzieję, że sobie nie skasujesz stroju, który ci przygotowałam. O nie, co to jest? Co to jest? To nie jest strój, który ci przygotowałam. Nie, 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 nie. Już natychmiast <laughs> proszę to zdjąć. <laughs> O masakra, skąd ci się to wzięło? To jest twój strój, kochana. To jest twój strój na Halloween. Nie, to jest koszmar. To jest koszmarne. Nie, nie, Lizzie. Nawet nie myśl, że w tym zostaniesz. Proszę się w tej chwili... Nie, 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 nie przymierzaj żadnych nowych strojów. Załóż to, co ci wybrałam. No i świetnie. <gasps> Dziewczyny, co wy macie na sobie? Nie, ja nie chcę, żebyście miały te jakieś kostiumy randomowe z gry. Ja wam lepsze zrobiłam. Już proszę mi się natychmiast przebrać. Gra, słuchajcie, mnie sabotuje dzisiaj. Gra mnie totalnie sabotuje. Willow, ty też się przebierz.
O, wszyscy mnie sabotują. Lizzie mnie sabotuje, gra mnie sabotuje. No, świetnie. Lizzie, przebieraj się. Coś, dobra, już. Widzieliście ten strój? Właśnie. Wow, oni też poprzychodzili poprzebierani. Ale nie mają tych kostiumów, które ja im wybrałam. Kim ty jesteś? Kto to jest? To jest Finn, ale czemu sobie taką maskę <laughs> założyłeś? Nie będę widziała, jak wyglądasz. To jest nasz Archie, w sensie ja widziałam, wy nie będziecie dobrze widzieć z bliska, jak wygląda. Kto tutaj nam się jeszcze... O, proszę bardzo, ciebie nie zapraszałam. Kim jesteś? Nie zapraszałam cię. Na pewno cię nie zapraszałam. <gasps> Tu jest nasz Kilian. No to jest ciacho, to jest ciacho. Tylko Kilian też nie miałeś mieć takiego stroju. Ja ci inny znalazłam. No ale dobra, słuchajcie, dobra, trudno. Zapalmy wszędzie światła, bo jakoś mi tutaj tak ciemno, wszystkie światła. Nie wiem, czemu mi się pogasiły światła. Dobra, i lecimy sobie, bo będę chciała, żeby to przyjęcie się udało, więc nie wiem, czy będę rzeźbić w dyniach, ale będę chciała zrobić wszystko, żeby się przyjęcie udało, więc zobaczymy. Miałam wam kostiumy w ogóle pokazać, no bo jeżeli nie widzieliście przeglądu jeszcze, to wam tak na szybko pokażę. Tutaj jest kostium naszej Lizzie, ona jest przepiękną syrenką. Dalej mamy Willow w kostiumie wiedźmy. Bardzo mi się ten kostium wiedźmy podoba, jest rewelacyjny, przepiękny. I jeszcze jest nasza Vivi, proszę bardzo, w stroju pielęgniarki. <laughs> O, jaka mina, Vivien! Vivien, ty to zawsze strzelisz cudną minę. Stroje są świetne i właśnie pokazywałam Wam je w tym przeglądzie, także tam macie wszystkie linki, jeżeli byście chcieli sobie je pobrać, to właśnie zapraszam Was na ten przegląd. Dobra, lecimy sobie na dół i będziemy robić jakieś tutaj interakcje, porozmawiaj o kostiumach. A właśnie, słuchajcie, jeśli chodzi o Kiliana i Lizzie, to oni kiedyś się spotykali, romantyczne, poflirtuj sobie z nim i oni się wciąż raz na jakiś czas spotykają, gdy poczują się samotni, to powiedzmy, że tak z doskoku wracają do siebie właśnie. O, przyszła simeczka właśnie, którą dostałam od Milu, proszę bardzo, też śliczna, śliczna. Zaraz Wam ją z bliska pokażę. Przepiękna ciemnoskóra simka. No i masz nawet całkiem fajny kostium. Powiem Wam, że z tych wszystkich, które się wylosowały od gry, to ten jest chyba najfajniejszy. Chociaż ten pirat też nie jest taki zły. A tego pana nie zapraszałam. Tego pana nie zapraszałam. Lizzie, nie zapraszaj go. Niech on sobie idzie. Ja nie wiem, kto to jest. Vivienna, chodź tutaj, tańcz. Właśnie, my nie mamy sprzętu grającego. Może ja powinnam kupić. Poproś o przysmaki. A to kogo my musimy prosić o przysmaki? To nie z tej tej? A spróbuj poprosić o przysmaki któregoś z gości. Pochwal kostium. O, krytykuj kostium. O, pochwal jej kostium. Vivi, idź pochwal kostium.
Ty, moja droga, za to, chodź tutaj z Finem sobie porozmawiasz. Pochwal kostium, też możesz pochwalić kostium, bo to musimy zrobić, rozmawiaj o kostiumach. To się zaliczy? Jako pochwal kostium? <laughs> Czemu nie chcesz z nim rozmawiać? Pochwal kostium. Idź pochwalić kostium. A wy tutaj flirtujecie? Tak. O, coś się tutaj dzieje między nimi. Proszę bardzo, jakaś romantyczna atmosfera, uwodzicielska poza. Lizzie, słuchajcie, oczywiście wyrywa. No i wiadomo teraz, po co była ta impreza. Impreza była właśnie po to, żeby mogła sobie wyrwać znowu naszego tutaj Kiliana. Dobra, lecę na górę do dziewczyn, zobaczę, jak im tutaj idą interakcje. Coś się zaliczyło. Wykonuj złośliwe interakcje. No nie, no to Vivien, myślę, że ty możesz tutaj z kimś powykonywać złośliwe interakcje. Tylko z kim? Kto jest najbliżej? Tutaj Finn jest chyba najbliżej. To krytykuj kostium. Pokrytykuj jego kostium, to będzie złośliwe, nie? To powinno być chyba złośliwe. A, i słuchajcie, jeśli chodzi na przykład o Archiego, to jest też, można powiedzieć, może nie chłopak, bo oni na przykład z Willow nigdy parą też nie byli, ale też się kiedyś parę razy spotykali. Także mamy tutaj takie dwie pary, które w sumie parami nie są, ale między Willow a Archiem obecnie nic, totalnie nic nie ma, a między no, Lizzie i tutaj naszym pięknym Kilianem, no to tak różnie, tak różnie. Jak ich najdzie, to do siebie wracają. Raz są razem, raz nie są. Myślę, że nikt za tym już nie nadąża. Jak wy macie te swoje kontakty obecnie z... Bieda, to ja nie wiem, czy jest szansa, żeby próbować... Nie, nawet nie masz takiej opcji, żeby tam próbować z nim cokolwiek. To weź jeszcze sobie z nim poflirtuj, bo ja bym chciała, żebyś właśnie... Nie, no dobra, dłoni mu całować nie będziesz, bez przesady. Nie, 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 ja wiem, że równo i uprawnienie... <laughs> Jest czwarta prawie, więc musicie mi wybaczyć, że mi się język plącze. Gadka na podryw. Właśnie, co ja mówiłam? A, że jest równouprawnienie i w ogóle, ale nie chcę, żebyś mu całowała dłonie tak publicznie na ulicy. Później jak się, wiecie, tam w pokoju spikniecie, to róbcie sobie co chcecie, nie? Ja wam nie będę mówić, jak wy się macie bawić, ale mimo wszystko tak na ulicy to jednak nie chcę. <laughs> Dobra, bądź dla kogoś wredna, Vivi. Zrób to, co lubisz robić najbardziej, czyli bądź dla kogoś wredna. Krytykuj mu ten strój. Złośliwe interakcje 3 razy. Ej, coś jest chyba oszukane, słuchajcie, bo mi się nie zalicza. To zrobimy inne złośliwe interakcje w takim razie. Sorry, Finn, padłeś ofiarą tutaj Vivi. Vivi postanowiła... A, bo wy się nie znacie? Serio? To zróbcie grubiańskie powitanie. Przecież imprezujecie razem od godziny czy od dwóch prawie. Uuu, oni się nie polubią. <gasps> Oni się nie polubią. Weź to wyrzuć z siebie. Vivi, idź wyrzuć z siebie to.
No dobra, ale za to... Ej, a to jest Finn w końcu, bo oni mają... Finn, dobra, Finn, a tu jest Cameron. Okej, dobra, to ja bym chciała, żebyś ty... A, tu się dziewczyny, proszę bardzo, jak się dziewczyny skumplowały. No i to mi się podoba. No dobra, to niech dziewczyny sobie tutaj plotkują. Słuchajcie, nie wyjdzie mi ta <laughs> impreza zbyt dobrze, bo ja nigdy nie jestem rewelacyjna w wypełnianie tych zadań, właśnie tak jak teraz, nie? Z tymi wrednymi interakcjami. Ale dobra, będę próbowała, żeby to się udało. Złośliwe... Możesz go przestraszyć? Spróbować? Vivi, idź go przestrasz. W końcu impreza halloweenowa. Ale wszyscy się wzięli za jedzenie ciasta. A wy sobie co, flirtujecie czy nie flirtujecie? Poproś o przysmaki. Kogo masz? A weź go poproś o przysmaki. Gdzie jest tutaj nasz pirat? Czy on sobie poszedł? Ej, gdzie jest pirat? Halo? Gdzie jest nasz piracik? A, tu siedzi. Jejku, jaka jestem ślepa. Dobra, nieważne. Tego nie było, tego nie było. Możesz go poprosić o jakiś przysmak? Podziękuj za przybycie, działania. O, jest! Poproś o przysmak. Poproś go o przysmak. Zobaczymy, co ci da. A Vivi, ty robisz te interakcje wredne, czy nie robisz tych wrednych interakcji? Narzekaj na problemy? Nie, nie, złośliwe. Nie wiem, co to za plama? Zrób to. Słuchajcie, to się zepsuło chyba. Bo oni się już bardzo nie lubią. Bardzo się nie lubią. A jej cały czas nie wbiło. O! Teraz się zaliczyło. Dobra, to jeszcze jedna złośliwa interakcja mi jest potrzebna. Złośliwe i zaproś na nieistniejącą przygodę, czy tam przyjęcie, czy coś. A ty nie, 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 nigdzie nie idź, tylko ty poproś swojego byłego o przysmak. Również go poproś o przysmak. Poproś o przysmak, proszę bardzo. O, tutaj słuchajcie, jest szansa na jakieś romansidło dzisiejszej nocy. Lizzie jest bardzo romantyczna, bardzo. W nastroju jest Lizzie. Flirciarska w sumie, a nie romantyczna. Poślij mu pocałunek jeszcze. Dobra, coś tam zaliczyliśmy. Oglądaj dynię, oglądaj wyrzeźbione dynie. My nie wyrzeźbiliśmy nic. To jak ja mam oglądać wyrzeźbione dynie? Rzeźby w dyniach. Simowie mogą rzeźbić w dyniach, używając warsztatu rzeźbienia w dyni. Znajdziesz go w trybie umiejętności kupowania pod kategorią zajęcia umiejętności. Naprawdę. Słuchajcie, jest warsztat do rzeźbienia w dyniach, więc stwierdziłam, że im <laughs> ustawię ten warsztat i spróbujemy, żeby faktycznie porzeźbili rzeźby w dyni, klasyczna. O, jaka super, zielona dynia, rzeźb, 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 rzeźbi. Vivi, ty już się nie znęcaj nad Finem, tylko chodź też sobie porzeźbij w dyni. Klasyczna i pomarańczowa czy biała? Czy... Dobra, niech będzie pomarańczowa, ale dziewczyny się chyba zaprzyjaźniły, nie? Dziewczyny, wy sobie tutaj plotkujecie. No to dobrze, cieszę się, że się dziewczyny zaprzyjaźniły. Poprosiłaś go o ten przysmak, on ci coś dał, czy ci nie dał? No dobra, trudno, nieważne. Idziemy sobie rzeźbić w dyni. Vivi, pielęgniarka, rzeźbi w dyni. Świetna imprezka, słuchajcie. Słabe jest to, że trzeba zawsze rzeźbić w dyni chyba. Czy nie trzeba zawsze rzeźbić w dyni? Można jakoś zmieniać te Te atrakcje, które mamy wykonywać na imprezie? Dajcie mi znać, jeśli tak, bo ja się tak średnio w tym... Podziwiaj swoją nową rzecz, no to podziwiaj. Czy to się zaliczy? A nie, bo ty jeszcze rzeźbisz. Ojoj! To tu się, słuchajcie, zejdzie. To ja troszeczkę przyspieszę, żeby one porzeźbiły trochę szybciej. Zdobyta nowa umiejętność, świetnie. Witaj! Poradzę sobie, dlaczego znów tu jestem. Okrutnym zrządzeniem losu znalazłeś się w nawiedzonym domu. Możliwe, że to sprawka jakiegoś złowrogiego geniusza, który kontroluje wszystkie twoje działania. Wykorzystaj więc jak najlepiej tę sytuację. Musi być jakiś dobry powód, dla którego tu jesteś. No i mówiłam, mamy nawiedzony dom. Poradzę sobie, dlaczego znów tu jestem. Zróbmy, dlaczego znów tu jestem. To zrozumiałe, że się denerwujesz. Zostało cię tutaj jakieś okrutne... Zesłało cię tutaj jakieś okrutne bóstwo. Tak, okrutne bóstwo. Mhm. Dzięki, to był komplement. W razie czego masz na kogo zwalić winę. Oczywiście, że jak trzeba zwalić winę, no to na mnie, nie? Zawsze standard, standard. Jak nie ma na kogo, to na mnie. Dobra, dziewczyny rzeźbią, zrobiły sobie konkurs, która szybciej i lepiej wyrzeźbi. Zrobię im foteczkę, jak sobie rzeźbią na zewnątrz. Świetnie, zacnie. Vivi, tylko mi plamboba nie wrzucaj na zdjęcie. Mniej się ruszaj, bo chcę zdjęcie zrobić. <laughs> Jak wam to rzeźbienie idzie? Wyrzeźbiłaś czy nie wyrzeźbiłaś? O, wyrzeźbiłaś! Jak pięknie! To weź teraz, o, zapal świecę. Zapal świecę, tu też zapalimy i podziwiaj. Podziwiaj, podziwiaj. Nie możesz podziwiać? Roztrzaskaj, obejrzyj. Obejrzyj. I nam się zaliczy. I będziemy mieć zaliczone. Jeszcze tylko powinny tańczyć, nie? Zaliczy się, czy się nie zaliczy? No i pięknie, mamy to, pięknie, pięknie. Jeszcze zostało tylko, żeby tańczyły. No dobra, to wiecie co, to jak już tak wszystko próbuję zrobić na złoto, to spróbuję kupić też jakiś sprzęt grający. Kupiłam, jej, mamy, puścimy muzykę alternatywną i niech nam Vivi tutaj potańczy do tej muzyki alternatywnej, to nam się świetnie impreza zaliczy. Aha, jeszcze mamy coś wypić, świetnie, ja myślałam, że będzie na złoto. To weź się napij wody, <laughs> trochę przeczytujemy, napij się wody. Idź się, Vivi, napij wody, nie tańcz mi już, przyspieszę nam jeszcze czas, żeby nam się ta impreza tutaj dobrze rozkręciła. To jest oszukane, myślałam, że to już jest ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić. Czy woda się zaliczy jako picie? Czy się nie zaliczy? Ej, nie zaliczyło, oszukane, no trudno. Dobra, w takim razie... Vivi, czy ty mi się... Nie! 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 Ale wstyd! Ale wstyd przy studentach wszystkich ze starszego roku! Vivien! Coś ty tu zrobiła! Zlałaś mi się w gacie!
O, nie wierzę, że to się wydarzyło! Vivi, to nie mogłaś krzyczeć, że chcesz? O, dramat, Vivi, uciekaj, uciekaj, Vivien, idź się wykąpać. Dla ciebie to już jest koniec imprezy. Weź kąpiel błotną, wykąp się. Nie, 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 ty już rezygnujesz z tej imprezy. Było miło, <laughs> ale ty już rezygnujesz. Upiorne przyjęcie kompletne, zdobyty medal, świetnie. Ja bym chciała, żebyś ty jeszcze, moja droga, jeżeli taka opcja jest, zostaw talerze i spróbuj zrobić barabara. Nie możesz z nim zrobić barabara. O, a ja tak liczyłam, że będziecie mogli sobie zrobić dzisiaj jakieś barabara na zakończenie tego odcinka. No trudno. No trudno. W takim razie może w kolejnym. Zobaczymy. No i słuchajcie, jestem lamą, zapomniałam Wam pokazać, skąd możecie sobie pobrać właśnie tych simów, których stworzył dla mnie Milu. Proszę bardzo, tutaj jest jego nazwa użytkownika, jest też historia rodzinki, jeszcze Wam tak na szybko ich właśnie pokażę. Także jeżeli Wam się spodobali, to zapraszam do Mikołaja 12340, pobierajcie, grajcie, bawcie się dobrze. Ja się będę z Wami żegnać. Jak zwykle zapraszam do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć!